Cześć kochana, witam Cię serdecznie. Poczekaj, sobie wrzucę słuchawki, bo kot za mną robi swoje rzeczy. <laughs> Czekajcie. Witam Cię, witam Cię serdecznie. Ósma osiem, godzina obfitości, ósemka, obfitość, nieskończoność, cudny moment. Um, ja się nazywam Kasia Mianowska i jestem psychologiem i terapeutką kobiet. I taką moją misją jest pomaganie kobietom wychodzić z toksycznej relacji na dobre, uwalniać się z niej, kończyć ten temat i iść dalej, iść do cudownego życia. I dzisiaj mam dla Ciebie taką ciekawą, taki ciekawy temat, bo pojawiło się takie pytanie w mojej przestrzeni. To jest takie pytanie, słuchajcie, które, na które ja w sumie czekałam. Pytanie, które mocno mnie zaktywowało. Um, I myślę, że warto w ogóle zająć się tym tematem. <clears throat> Pytanie brzmi następująco. Jesteś terapeutką, a dałaś się wciągnąć w taką relację? Znak zapytania. Ja to, ja to trochę, trochę inaczej powiedziałam, ale właśnie. I odpowiadając do, dosłownie na to pytanie, dosłownie, zaraz, zaraz się przyczepię, <laughs> zaraz się przyczepię, ale do, odpowiadając dosłownie tak. Jestem człowiekiem, nie jestem tylko terapeutką, jestem człowiekiem, jestem kobietą i mieszkam na planecie Ziemia i takie rzeczy się zdarzają, nawet terapeutom, nie? <laughs> Tak. I ogólnie chciałam, odpowie- chciałam jeszcze jakby dodać, że dziękuję, ogromnie dziękuję, jestem mega wdzięczna za to pytanie, za to, że istoto kochana zadałaś, zadałaś to pytanie, bo chciałabym tutaj pewną kwestię znormalizować, pewne rzeczy znormalizować, bo a, po pierwsze, ym, czy dałam się wciągnąć w tą toksyczną relację? I ja się tutaj od razu ym, nie zgodzę z tym wciąganiem. W takim sensie, że jakby sformułowanie, że dałaś się wciągnąć, jakby zakłada, że jak, jakąś formę jestem w tym ofiarą, jestem... Jezus Maria. Nie wiem, czy to słyszycie, ale kot dostaje, no kot robi, robi, robi swoją toaletę teraz i po prostu wybija mnie to mocno. I jakby to pytanie zakłada to, że ja jakby weszłam w tą relację z takiego poziomu ofiary, dałam się w to wciągnąć. Oczywiście to jest moja interpretacja tego pytania, nie? Jakby tego, co, co we mnie się pojawiło. Dałam się wciągnąć, ja, terapeutka, która, wiecie, powinna wiedzieć, nie? Mam, mam takie, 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 w taką stronę mi poszło, poszła odpowiedź, poszła mi cały tok rozumowania tego, nie?
Natomiast tutaj odsyłam Cię do mojego filmu bodajże o tym, dlaczego dla mnie ta, w ogóle ta cała sytuacja i to doświadczenie było darem. Dlaczego ja jestem ogromnie wdzięczna, że w ogóle to mi się przydarzyło. Natomiast mogę Ci to powiedzieć z perspektywy kobiety, nie, nawet nie terapeutki, tylko kobiety, która jakby miała doświadczenie bycia w takiej, w takiej relacji, miała doświadczenie... E... Ojej, przepraszam. A, dobra, później. Miała doświadczenie przeżywania takiej relacji i też miała doświadczenie wyjścia z tej relacji. E, czyli ja jestem już niejako po drugiej stronie i mogę z Tobą rozmawiać na ten temat, co to było, dlaczego to było, co się wydarzyło, że ja w ogóle jakby weszłam w taką relację, czyli jak ja się dałam wciągnąć, co sprawiło we mnie, że ja się wciągnęłam w tą relację, pomimo mojej wiedzy, pomimo moich umiejętności, pomimo jakby różnych innych kwestii, tak? I też jaki był proces wychodzenia z tej relacji, co tam się wydarzyło, co tam się zadziało, co, co było potrzebne po to, żeby móc odzyskać siebie po drugiej stronie i powiedzieć, ja już jestem po, ja już jestem, ja zakończyłam to na dobre. Ja wiem, czuję w, w sobie, tak wiecie, w środku, że to już nie wróci. E, dlaczego? Dlatego, że jestem w stanie rozpoznać e, różnego rodzaju sygnały świadczące o tym, że to by się mogło zadziać w moim życiu, tak? Że jakby taka osoba mogłaby się do mnie zbliżyć, że te mechanizmy, które się uruchomiły w momencie, kiedy ja jakby byłam w interakcji z drugą osobą, z mężczyzną i między nami takie rzeczy się działy, to ja wiem już, o co chodzi, jak to rozpoznawać i jak tego unikać. I, i, co, jakby, i co mi da to, jeżeli ja te sygnały w jakiś sposób z, um, z, zignoruję. O to mi chodziło. Nie? Więc patrząc z takiej perspektywy y, osoby, która, wiecie, ma wiedzę, tak? Y, Wiedzę książkową, wiedzę akademicką, ma narzędzia, techniki, y, różnego rodzaju y, metody na to, żeby uwalniać emocje, transformować procesy, transformować schematy, jakby ma różnego rodzaju e, możliwości, jakby sprawdzenia, w ogóle poszukania, gdzie, gdzie, gdzie jest, jakby ma cały zestaw pytań, e, gdzie jakby szukać tej przyczyny Ma pewnego rodzaju umiejętności, dary, talenty, które po- pozwalają jej widzieć więcej, widzieć, jakby widzieć bardziej, widzieć rzeczy, widzieć i czuć rzeczy bardziej, które jakby nie są widoczne na pierwszy rzut oka. I tutaj mówię o pewnej intuicji, mówię o takich darach jasnowidzenia, jasnoczucia, bo ja w pracy z moimi klientkami doznaję różnego rodzaju olśnień, jakby przychodzą różne wizje, przychodzą różne informacje i ja to jakby wykorzystuję po to, żeby jakby wzmocnić, pomóc w procesie, bo najpewniej skoro one przychodzą i mamy do nich dostęp, no to jakby są ważne i potrzebne. I do tego, do tego całego zestawu mam jeszcze doświadczenie ucieleśnienia tego procesu. Bycia w takiej relacji, czyli mogę Ci z czystym sumieniem powiedzieć, że jestem w stanie sobie wyobrazić, co Ty czujesz, w czym Ty jesteś. Nie powiem, że ja wiem, w czym Ty jesteś, bo nie wiem, bo wiecie, to nadal jest bardzo indywidualne doświadczenie, ale byłam w podobnej sytuacji i być może mechanizmy, które Ty, mechanizmy, emocje, różnego innego rzeczy, które, inne, inne rzeczy, które się pojawiają w twoim, w Twojej przestrzeni, być może jakby jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że u mnie też się pojawiły, więc jakby jest, jest dla mnie o wiele łatwiej rozpoznać to, co się z Tobą dzieje i to, w czym Ty jesteś, niż gdybym tego nie wiedziała, nie? Więc jakby mam doświadczenie ucieleśnienia, ucieleśnienie wręcz, czyli na poziomie ciała, na poziomie, na, na poziomie czucia mam dostęp do tych informacji i mam też dostęp do informacji na poziomie jakby procesu wychodzenia i co cię może tam spotkać, co tam może się wydarzyć. I mam też proces, znaczy proces, mam też taki e, punkt uciele, nazwę to punkt ucieleśnienia momentu, w którym ja wiem, że już jestem, e, że już jestem poza tym procesem, że to już się dokonało, że to już się zakończyło, zamknęło. Wiem, jak to rozpoznać, bo ja jestem w tym procesie, wiem, co to jest i to, wiecie, tego się nie da do końca powiedzieć słowami. To zawsze tak jest. Możesz mówić coś słowami, ale jak to poczujesz, jak jakby masz podobne doświadczenie, to to jest zupełnie inny poziom rozumienia danej sytuacji. I tutaj, wiesz, mo, mo, przypomina mi się taka sytuacja dawno, dawno temu, na początku mojej kariery, kiedy prowadziłam zajęcia dla rodziców, takie wychowawcze, wiecie, dla, jak, jak jakieś takie umiejętności wychowawcze dla rodziców, nie będąc rodzicem, nie? I Jakby ja wierzę, wierzę, wiem, bo miałam też zwroty, miałam informacje zwrotne od, od tych osób, które uczestniczyły, że to im pomogło, że dużo się tam zmieniło. Wiecie, że dużo tam było, <clears throat> dużo tam było różnych do, dobrych rzeczy. Natomiast w momencie, kiedy sama stałam się mamą i wróciłam do tamtych, do tamtej sytuacji, którą, którą, w której byłam, tak, w której uczestniczyłam, tych, tych warsztatów, to był taki moment, mówię, Boże, co ja tam gadałam? Nie? No bo skąd ja miałam wiedzieć, nie? Skąd ja miałam wiedzieć, jak to jest mieć dziecko w momencie, kiedy nie masz dziecka, nie? I gadasz ludziom i masz tą wiedzę, masz te umiejętności, masz wszystko. Bez doświadczenia. To jest zupełnie... Wiecie, to, to nie o to chodzi, że to jest gorsze, lepsze. To też jakby ja, ja jakby w to nie, nie wnikam, nie? Jakby każdy dostaje to, co potrzebuje z danej sytuacji, będąc daną osobą w interakcji tak naprawdę, nie? Mówiąc o toksycznej relacji, że dostajesz to, czego potrzebujesz na ten moment, tak naprawdę. Że skoro jesteś w tej toksycznej relacji, to znaczy, że e, <clears throat> to znaczy, że jest ci tam coś potrzebne do doświadczenia, bo e, jakby coś cię tam zaprowadziło, tak? I teraz mi przychodzi znowu, możesz patrzeć na to z tej perspektywy, że no, y, wciągnęłam się w tą, rela- w tą relację, tak? Będąc terapeutką, ale mogę też patrzeć z perspektywy, że no, idę wyżej, duchowo, teraz uwaga, będzie, y, ale z tym też pracuję, więc o tym zaczynam mówić głośno. Patrzysz z poziomu duszy, która przychodzi na ten świat, tak? I ma pewne doświadczenia do zrealizowania, bo dusza jest tu po to, żeby doświadczać. Planeta Ziemia jest od doświadczania. Doświadczasz. Więc być może mi bardzo, mi bardzo w pewnym momencie pomogło, jakby pomógł taki punkt widzenia w patrzeniu na wiele rzeczy. Ale być może jest też tak, że to doświadczenie jest ci potrzebne do wzrostu, do rozwoju, do, do właśnie do, do rozwijania się, do pójścia dalej. Że to doświadczenie, i tu wracam trochę do tego filmiku z, z tym, dlaczego ja uważam, że to jest moim darem, że to jest moim, że jestem za to bardzo wdzięczna, za to doświadczenie. Właśnie dlatego. Bo to mnie tak, wiecie, to, to jest tak, że jeżeli ty przejdziesz przez ten proces, przejdziesz przez tą, nazwijmy to lekcję, wyciągniesz z tej lekcji wszelkiego rodzaju, wiecie, takie, wyciśniesz jak cytrynę wszystko, co możesz, weźmiesz dla, cie, dla siebie te wszystkie jakości, które tam dla ciebie są, zostawisz to, co, to, co, to, co tam już nie jest, nie jest dla ciebie potrzebne. Jezu, kot, <laughs> kot to świruje, przepraszam. <laughs> Jezu. Dobra, przepraszam Was. Zostawisz to, co jest dla ciebie, to, to, już, to, co już ci nie służy, tak? Bo masz wolną wolę, bo możesz, bo masz decyzyjność, masz sprawczość tak naprawdę i pójdziesz dalej, to uwierz mi, wyjdziesz z tego jeszcze bardziej wzmocniona, jeszcze bardziej odżywiona, jeszcze bardziej, Jezus Maria, jeszcze bardziej e, taka napełniona, tak? Bo, bo po tym to jest tak naprawdę. I o tym było moje doświadczenie. I teraz ja Ci mogę z ręką na sercu, z taką pełną, bym powiedziała, pełnym zaufaniem, takim, wiecie, taką pewnością, może tak, pewnością powiedzieć, kochana, możesz z tego wyjść, możesz się z tego uwolnić tak na sto procent. Czyli tak, że to cię nie będzie kompletnie ruszało, że takich mężczyzn już nie będzie w twojej przestrzeni. Że ty stworzysz świat bez toksyków, bez narcyzów, bo ty już nie będziesz miała w sobie tego, tego haczyka, który ich będzie przyciągał, bo oni cię nawet nie zobaczą. I mogę z ręką na sercu ci powiedzieć, że to jest absolutnie dla ciebie możliwe. Dlaczego? No właśnie dlatego, że ja sama to przeszłam. Będąc terapeutką, mając wszystkie skille, umiejętności, narzędzia. Nie? I jeszcze jedna rzecz, to jest ważna, bo my terapeuci nie jesteśmy ludźmi, no jesteśmy, wiecie, no my też, my też tu żyjemy, tak? My też mamy swoje <laughs> wyzwania, umówmy się, nie? I to mamy dostęp do wielu, wielu rzeczy, wielu informacji, wielu technik, tak. Natomiast też potrzebujemy iść do innych terapeutów, też potrzebu-, potrzebujemy sami mieć wsparcie, bo wiesz, to jest trochę tak, i znowu wracam trochę do takiej metafory tego słoika, o której już mówiłam kiedyś, że jak jesteś w środku, to ty nie zobaczysz etykiety, tak? Jak jesteś w środku, w emocjach, w takim zaangażowaniu emocjonalnym, w chaosie, w kołowrotku, jakby w tym, co się wydarza, i to nie mówię tylko o, o, o relacjach toksycznych, mówię o wszystkim, nie? O, o różnych sytuacjach. Jesteś aktorem, jakby w tobie są różne mechanizmy, są różne reakcje, nawyki, automatyzmy. Uaktywniając się różne rzeczy, ty nawet nie wiesz do końca, co się wydarza. Po prostu jakby to się dzieje samo. Ja, ja założę się, że wielokrotnie tego doświadczyłaś. I jakby żeby, żeby to zobaczyć, musisz wyjść na zewnątrz. Musisz się zdystansować. Tak? I nam to też się przydarza, terapeutom.
No tak, tak to działa, nie? I ja bym powiedziała tutaj, to nie chodzi o to, czy, czy to mnie wciągnęło, tylko ja bym powiedziała, okej, upadasz się i nie chodzi o to, że upadasz, bo upadniesz pewnie jeszcze wiele razy, tak? Jakby na różnych opcjach przewrócisz się, potkniesz się, bo zawsze jak wchodzisz w nową przestrzeń, zawsze jak wchodzisz w nową, nową aktywność, zawsze jak pojawia się coś nowego, to pojawia się takie uczucie, ja, ja nie wiem jak tam, ja, ja się dopiero muszę oswoić z tym, tak? I tak samo ja w tą relację weszłam. Ona była inna, ona była nowa, ona była taka, wiecie, nieznana. Ja nie miałam żadnych innych opcji, możliwości, żeby, żeby się jakby dowiedzieć, co to jest. Musiałam sama to rozpoznać, nie? Tak jak ty rozpoznajesz coś. Jesteś w tym, tak? Możesz też uważać, że to jest normalne, tak? Że to tak to działa, tak działa ten świat. Więc dla ciebie to jest normalne, więc ty w ogóle, ale jak to? Jak, jak to ty mi mówisz, że coś tu jest nie halo, nie? No tak, takie mamy mechanizmy. I w pewnym momencie dzieje się coś takiego, że nagle mówisz, kurczę, to jednak nie jest normalne, to zmieńmy to. I wstajesz, tak? Czyli z tego upadku, z tego takiego potknięcia, z tych różnych takich fuck-upów, które robisz, które się wydarzają, może tak. Mówisz, okej, jednak zmieniam, idę dalej. I wstaję, i idę dalej, i wstaję, idę dalej, i tak dalej, nie? I na tym to polega. I ja bym ci powiedziała, że to nie jest tak, że ty, bo to jeszcze jest, jeszcze jest jeden temat, to jest, tu jest dużo tematów ogólnie, nie? Ale jest jeszcze jeden temat, mianowicie temat przepracowania wszystkiego i wtedy dopiero ja mogę coś. O, to jest, to jest coś takiego, nie? Czyli jeżeli ja już będę taka idealna w jakimś aspekcie, najlepiej w każdym, to, te, to, jest, tak, to jest też jakaś taka jakość nasza, wiecie, taki perfekcjonizm, to dopiero wtedy ja mogę coś. To ja ci powiem, że ta podróż nigdy się nie kończy, ona cały czas trwa. I to, co ty myślisz, że już przerobiłaś, przepracowałaś, nie, nie lubię tego słowa, ale powiedzmy, przepracowałaś. Myślisz, że już never ever, nigdy to się nie wydarzy, nie? Już nie ma, nie będzie. I nagle to się pojawia znowu. I znowu jest, o Boże, ja myślałam, że już wszystko zrobiłam, a tu, te, nie? I ja ci powiem, że relacje właśnie są o tym. Dlaczego? Dlatego, że relacje dotykają... Ja myślę, że... No dobra, zostawmy relacje. Relacje, moja droga, dotykają takich najbardziej pierwotnych zapisów w nas, czyli relacji z naszymi rodzicami, tak? Czyli, a to wiesz, wiesz, relacje z rodzicami, jakakolwiek by ona nie była, z mamą i z tatą, nieważne czy on, oni byli, czy nie byli, bo to jest jakby zawsze jest relacja, relacja z obiektem, relacja z kimś, kto mnie wychowywał.
To, no to ty masz to od urodzenia, a nawet jeszcze wcześniej, w wieku prenatalnym, a potem nawet może jeszcze wcześniej, bo rodowo jeszcze idą różne przekazy i tak dalej, i tak dalej. Więc to są takie, wiecie, jakby pracujemy z... Yy, możemy pracować z tymi relacjami z rodzicami, pierwotnie wracając do różnych doświadczeń, tak? Zazwyczaj wychodzi mama i tata. I teraz pracując z tymi relacjami, one ci będą wychodziły w różnych przestrzeniach, w różnych aspektach. Dlaczego? Dlatego, że ty to masz od urodzenia, masz trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat, dwadzieścia lat. Czyli masz dwadzieścia lat doświad- tych mechanizmów, tak? Tych różnych, które się jakby najpierw się wydarzały, a potem się umacniały, tak? Różnych zachowań, standardów, przekonań, tego, co działa, co nie działa, jak wygląda świat, jak nie wygląda, kim ja jestem, kim nie jestem, co ja mogę, czego nie mogę i tak dalej. Wszystko, no to masz trzydzieści lat, no to trzydzieści lat doświadczenia. To jest bardzo <laughs> mocny mechanizm, znaczy bardzo mocny taki, idąc trochę do mózgu, ścieżka neuronalna, czyli połączenie między jednym a drugim, czyli akcja, reakcja. I to jest znowu, to jest jak autostrada trzypasmowa. To jest tak mocne. I teraz znowu, to nie o to chodzi, że o Jezus Maria, po, po, polegnę, nie? O matko, to ja nigdy tego nie skończę. Nie, tylko to jest kwestia pewnej akceptacji, takiego uznania, że po prostu to tak działa i że to się nigdy nie kończy i że to nie jest złe ani dobre. Bo my chcemy, wiecie, też, też mam takie poczucie czasami, nie? Jak rozmawiam z ludźmi. Ja też tak czasami mam, żeby było jasne. Że już mam tak dość, nie? Jakby dajcie mi święty spokój z tymi mamami, tatami, innymi rzeczami, nie? Bo my terapeuci mamy swoją, też mamy swoją ścieżkę, też ze sobą pracujemy. I tak, wiecie, na koniec, już tak kończąc takim trochę sucharem <laughs> polecę, ale dzisiaj jest sobota, więc sobie pozwolę. Bo wszyscy mówią, że na psychologię idą ludzie, którzy są porąbani, nie? A ja się śmieję, mówię, raczej oni, oni są świadomi, że są porąbani. Cała reszta nie jest, nie? A prawda jest taka, że my wszyscy, taki już trochę poważniej, my wszyscy mamy swoje doświadczenia. Wszyscy. Nie? Więc wracając trochę do początku tego, tego live'a, tego, tego, o czym mówiłam, że dla mnie ogromną wartością jest to, że mam to doświadczenie i to, że mogę się nim dzielić i to, że zdecydowałam się nim dzielić publicznie, ponieważ mam takie przekonanie, Że po pierwsze, jak jesteś w swojej prawdzie, jak mówisz swoją prawdę, to wiele osób może z tego skorzystać i że to jest szczere i autentyczne po prostu. I że mam wrażenie, mam takie poczucie, przekonanie, że wiele z nas w tym jest. Tylko mało kto o tym mówi, nie? A o tym warto mówić, warto o tym rozmawiać. Głośno. To już jest ten czas, taki, żyjemy w takich czasach, że nie ma, nie ma po co tego ukrywać. Bo jeżeli ty w tym jesteś, ty masz takie doświadczenie, to uwierz mi, znaczy, że inni też takie mają. Nie? A jeżeli mówimy o tym, to też uwalniamy. Uwalniamy wstyd przed tym, że coś jest z nami nie tak, bo jesteśmy w takiej, a nie innej sytuacji. Uwalniamy lęk, uwalniamy złość. Czyli dajemy sobie większą przestrzeń na to, żeby być bliżej siebie. A to jest bardzo ważne. Myślę, że najważniejsze w całym, w całej tej sytuacji, nie? Oh, także super. Dziękuję Wam za, e, dziękuję Wam za oglądanie, za, za to, że jesteście i do zobaczenia za tydzień. Buzie... Tfu! Do zobaczenia w kolejnym <laughs> odcinku. Buziaki, miłego dnia.